Witam, kontynuujemy misję Mroczny Naród dwa. Miałem to robić na surce, ale że tu expa mi będzie lecieć, to też mogę na wykonać. Chyba już wcześniej kliknąłem ten Mroczny Naród i teraz piszę tutaj ładnie, że mam porozmawiać jeszcze z Uriel. Klikamy Mroczny Naród dwa. No i trzeba znaleźć dokument, stary dokument. Na pewności, czyli to samo piszę, czyli trzeba po prostu lecieć na, na czerwony las i dać w tył do zwykłego lasu. Przenosi nas, jesteśmy w czerwonym lesie, wchodzimy w zwykły las, las duchów, palimy sobie silne, odklikniemy misję, wejdziemy sobie na dziczka. I to trzeba zrobić tak, podlecieć, yy, dropnąć pierwszą stronę, iść do Uriel, potem powie ci, że masz wydropić kolejne dziewięć i tyle. I to będzie koniec misji. Jak dobrze mi się będzie chciało, to jeszcze skręcimy trzecią, trzeci mroczny naród. No proszę. Po co ja przy ścianie biję? Może ze V dwa przyzwyczajenie już? sto piątego levelu nie mam zamiaru dobijać, wbijać, bo mi się nie chce. Chciałbym, to wbiję. Będą komentarze, to będą. Zobaczymy. Ja bym chciał, to bym wbił ten sto piąty level, a jak mi się nie chce, to nie będę wbijał. Zobaczymy, ile mi to zejdzie. Najwyżej przyspieszymy tempo gry. I tyle.
Bo tutaj jest jak jest, po prostu.
I ty dobrze o tym wiesz. Bo tutaj jest jak jest, po prostu. I ty dobrze o tym wiesz.
No i poleciała nam taka stary dokument. Ale Uriel mówi, że jest za mało. Że musimy wrócić i wydropić jeszcze dziewięć stron. Więc robimy tutaj cięcie, ja lecę na spota i widzimy się za chwilę. Pyk, pyk, pstrytkę, pyk, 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 lecimy tu. No i mamy do dropnięcia jeszcze osiem stron. siedem. Coś mi ten H P zjeżdża ładnie, ale to tam. No to dokończamy misję. Zapomniałem powiedzieć, że tylko ostatnią stronę wydropię, żeby film nie trwał zbyt długo. Mam nadzieję, że film się spodoba. Jeśli nie, no to trudno. Machamy, machamy. Mam nadzieję, że ta strona długo jeszcze nie będę musiał dropić. Mamy ten stary dokument i idę już do Uriela. No to oddajemy końcową misję i otrzymujemy trzy, tam trzy miliony chyba, trzy rady, sieć, pajęcza sieć, no i coś tam jeszcze. Dziękuję, pozdrawiam. Widzimy się w Mroczny Naród trzy.